Top czy flop wersja jagodzianki, bo nie wiem, czy wiecie, ale jestem największą fanką jagodzianek i chcę przetestować każdą w Polsce. Przyjechałam właśnie do budki i słuchajcie, Wika po prostu jest taka kochana. Przywiozła mi jagodzianki z Łodzi, lukier i kruszonka. Jezu, ale jakby mi spadło, to byłoby śmieszne. A w zasadzie jest to taka na styl cynamonki i ciastko jagodowe. Zaczynamy od drożdżówy, co wypełniona tutaj czekoladą, a na górze ma jeszcze musik czekola- czekoladą. Jagodami! Fajnie.
Zdrówko.
Oh yeah. Czujesz, jakie to jest mokre?
Mm, dla mnie mają po prostu top ciasto drożdżowe.
Serio, jak najbardziej idealne ciasto drożdżowe.
Kruszonka, też nie pożałowali.
Nie jest to taka typowa, typowa jagodzianka, ale ten smak to jest przepyszne.
No nie, nie.
Totalnie to jest top. Totalnie dziesięć na dziesięć. Jaka jest cena takiej jagodzianki?
Uwaga, werble, osiemnaście złotych.
Serio?
Za tyle nadzienia w środku. Że jem, jem i jeszcze na górze cały czas.
I za jeszcze wiesz. No właśnie. Jagody są w ogóle takie, one nie są kwaśne, tylko są, mhm, tak, delikatnie posłodzone jeszcze.
Są słodziutkie, takie mega, takie delikatne.
I nie ma tutaj żadnej galaretki, nic, tylko to jest typowo, typowo jagoda, nie?
No nie, no jagody.
Próbujemy ciacho.
Z zewnątrz chrupiący.
Tak, a w środku wydaje się jak takie brownie trochę. Czy to by też tak chrupnęło?
No, nie wiem, co to jest za smak, chyba takie orzechowe?
Mhm. I bardziej czekoladowe niż jagodowe ogólnie. Masa jakby jest mega, mega dobra, ale jest mniej wyczuwalna przez tą czekoladę.
Mniej.
Ja bym to dała pod te crumble cookies, że wyobrażam sobie, że te crumble cookies mogą tak smakować.
Mhm.